Witam, dzisiaj troszkę w innej scenerii. Jestem w Szwecji, w nocy płynąłem promem. Wykąpany, odświeżony, ogolony, także zupełnie inna jazda. Akurat dobrze, bo dzisiaj pogoda e, taka typowo wyspiarska, ale bardziej na e, Szkocję <laughs> albo na Anglię, bo pada deszcz cały czas. Pada, nie ma szału, jest plus jeden. E, jadę w tej chwili do Malmö. W Malmö przeskakuję e, mostem, takim najdłuższym w Europie. Właściwie e, most to jest most, wyspa sztucznie stworzona i kanał. E, I e, kanał, tunel. E, I łącznie to ma około szesnastu kilometrów. E, I przeskoczę z Malmö, już będę w Kopenhadze. E, Z Kopenhagi cisnę w stronę Niemca e, i tam takim krótkim promem e, do Puttgarden w Niemczech. E, nie wiem, tam za jakąś godzinkę będzie płynął ten prom i się gdzieś tam przeflancowuję pod Hamburg. No bo niestety, kto na Skandynawii nie ma jakichś układów albo swoich tematów, no to niestety ładunku nie złapie. Także muszę się przerzucić ponad sześćset kilometrów na pusto, no bo tutaj moglibyśmy czekać wiosny albo lata. Także myślę, że coś tam nagram z tego mostu, z tej zatoczki, może coś tam będzie widać, bo jest dzisiaj no kiepska pogoda, cały czas leje. Także zachęcam do oglądania i pozdrawiam. Trzymajcie się. No właśnie, powoli zbliżamy się do brameczek. Jeszcze tylko kodzik wbijemy tutaj na brameczce i wjeżdżamy na most. Jest fajna pogoda, przetarło się trochę, także może coś z tego naszego nagrywania wyjdzie, uda nam się. Także rozłączam się i za chwilę będę wracał. Na brameczce był miły pan pochodzenia arabskiego, bardzo dobrze mówiący po angielsku, że można było go zrozumieć. Nie trzeba było samemu wklikiwać tego kodu, tylko pokazałem mu screena z telefonu, wbił, podziękował, miłej drogi pożyczył i jedziemy. A oto i most, trochę wyłaniający się spośród mgły, ale, ale powinno to być na filmiku widać, że wkoło jest woda, a my tutaj po takim mościku zasuwamy. Może spróbuję trochę, że tak powiem, powiększyć temat.
No tak, i właśnie teraz już wjechaliśmy na terytorium Danii. Kończy się most, który miał tutaj siedem kilometrów z ogonkiem. I teraz to, co widzicie przed nami, to jest ta sztuczna wyspa. Sztuczna wyspa, która została usypana dla potrzeb <laughs> zakończenia mostu. I z tejże wyspy y, będziemy wjeżdżać y, za chwilkę do tunelu. No a jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, dlaczego tutaj od tej wyspy nie idzie y, następny most do Danii. Bo Duńczycy sobie tak wykmilili, że skoro Szwedzi mają szlak wodny y, koło siebie pod mostem, to oni będą mieli szlak wodny nad tunelem i, i taniej ich to wyjdzie, mniejsze potem koszty jakby konserwacji, utrzymania tego wszystkiego. I przede wszystkim most tutaj często bywa zamknięty ze względu na wiatr. Bo jak wieje, to niestety takie auta jak moje, bądź takie auta jak to przede mną, nie pojadą, bo jest niebezpieczeństwo, że się mogą przewrócić. No tak, jechaliśmy po moście, jechaliśmy po wyspie, wjeżdżamy do tunelu.